Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam w kolejnym dniu naszego czytania i rozważania Pisma Świętego. Dzisiaj czytamy rozdział 18 i 19 Księgi Rodzaju, a potem 7 i 8 Księgi Hioba. Zapraszam. Pan ukazał się Abrahamowi pod dębami Mamre, gdzie ten siedział u wejścia do namiotu w najgorętszej porze dnia. Abraham spojrzawszy, dostrzegł trzech ludzi naprzeciw siebie. Ujrzawszy ich, podążył od wejścia do namiotu na ich spotkanie, a oddawszy im pokłon do ziemi, rzekł: O Panie, jeśli darzysz mnie życzliwością, racz nie omijać Twego sługi. Przyniosę trochę wody, wy zaś raczcie obmyć sobie nogi, a potem odpocznijcie pod drzewami. Ja zaś pójdę wziąć nieco chleba, abyście się pokrzepili, zanim pójdziecie dalej, skoro przychodzicie koło sługi waszego. A oni mu rzekli: Uczyń tak, jak powiedziałeś. Abraham poszedł więc spiesznie do namiotu Sary i rzekł: Prędko zaczyń ciasto z trzech miar najczystszej mąki i zrób podpłomyki. Potem Abraham podążył do trzody i wybrawszy tłuste i piękne ciele, dał je słudze, aby ten szybko je przyrządził. Po czym wziąwszy twaróg, mleko i przyrządzone ciele, postawił przed nimi, a gdy oni jedli, stał przed nimi pod drzewem. Zapytali go: Gdzie jest twoja żona Sara? Odpowiedział im: W tym oto namiocie, rzekł mu jeden z nich. O tej porze za rok znów wrócę do ciebie, twoja zaś żona Sara będzie miała wtedy syna. Sara przysłuchiwała się u wejścia do namiotu, które było tuż za Abrahamem. Abraham i Sara byli w bardzo podeszłym wieku, to też Sara nie miewała przypadłości właściwej kobietom. Uśmiechnęła się więc do siebie i pomyślała: teraz, gdy przekwitłam, mam doznawać rozkoszy i mój stary mąż? Pan rzekł do Abrahama: dlaczego to Sara śmieje się i myśli, czy naprawdę będę mogła rodzić, gdy już się zestarzałam? Czy jest coś, co byłoby niemożliwe dla Pana? Za rok o tej porze wrócę do ciebie, a Sara będzie miała syna. Wtedy Sara zaparła się, mówiąc: wcale się nie śmiałam, bo ogarnęło ją przerażenie, ale Pan powiedział: nie śmiałaś się. Potem ludzie ci odeszli i kierowali się ku Sodomie. Abraham zaś szedł z nimi, aby ich odprowadzić, a Pan mówił sobie: czyż miałbym zataić przed Abrahamem to, co zamierzam uczynić? Przecież ma się ono stać ojcem wielkiego i potężnego narodu i przez niego otrzymają błogosławieństwo wszystkie ludy ziemi. Bo upatrzyłem go jako tego, który będzie nakazywał potomkom swym oraz swemu rodowi, aby przestrzegając przykazań Pana, postępowali sprawiedliwie i uczciwie, tak żeby Pan wypełnił to, co obiecywał Abrahamowi. Po czym Pan rzekł: głośno się rozległa skarga na Sodomę i Gomorę, bo występki ich mieszkańców są bardzo ciężkie. Chcę więc zstąpić i zobaczyć, co postępują tak, jak głosili oskarżeńcy. Które do mnie doszło, czy nie? Dowiem się.
Wtedy to ludzie ci odeszli w stronę Sodomy, a Abraham stał dalej przed Panem. Podszedłszy do niego, Abraham rzekł: czy zamierzasz wygubić sprawiedliwych wespół z bezbożnymi? Może w tym mieście jest 50 sprawiedliwych, czy także zniszczysz to miasto i nie przebaczysz mu przez wzgląd na owych 50 sprawiedliwych, którzy w nim mieszkają? O nie dopuść do tego, aby zginęli sprawiedliwi z bezbożnymi, aby stało się sprawiedliwemu to samo, co bezbożnemu. O nie dopuść do tego. Czyż ten, który jest sędzią nad całą ziemią, mógłby postąpić niesprawiedliwie? Pan odpowiedział: jeżeli znajdę w Sodomie 50 sprawiedliwych, przebaczę całemu miastu przez wzgląd na nich. Rzekł znowu Abraham: pozwól, o Panie, że jeszcze ośmielę się mówić do Ciebie, choć jestem pyłem i prochem. Gdyby wśród tych 50 sprawiedliwych zabrakło 5, czy z braku tych 5 zniszczysz całe miasto? Pan rzekł: nie zniszczę, jeśli znajdę tam 45. Abraham znów odezwał się tymi słowami: a może znalazłby się tam 40? Pan rzekł: nie dokonam zniszczenia przez wzgląd na tych 40. Wtedy Abraham powiedział: niech się nie gniewa Pan, jeśli rzeknę, może znalazłby się tam 30. A na to Pan: nie dokonam zniszczenia, jeśli znajdę tam 30. Rzekł Abraham: pozwól, o Panie, że ośmielę się zapytać, gdyby znalazło się tam 20. Pan odpowiedział: nie zniszczę przez wzgląd na tych 20. Na to Abraham: niech mój Pan się nie gniewa, jeśli raz jeszcze zapytam, gdyby znalazło się tam 10. Odpowiedział Pan: nie zniszczę przez wzgląd na tych 10. Wtedy Pan, skończywszy rozmowę z Abrahamem, odszedł, a Abraham wrócił do siebie. Rozdział 19. Owi dwaj aniołowie przybyli do Sodomy wieczorem, kiedy to Lot siedział w bramie Sodomy. Gdy Lot ich ujrzał, wyszedł naprzeciw nich i oddawszy im pokłon do ziemi, rzekł: Raczcie, panowie moi, zejść do domu sługi waszego na nocleg. Odmyjcie sobie nogi, a rano pójdziecie w dalszą drogę. Ale oni mu rzekli: nie, spędzimy noc na dworze. Gdy on usilnie ich prosił, zgodzili się i weszli do jego domu. On zaś przygotował wieczerzę, poleciwszy upiec chleba przaśnego i posilili się. Zanim jeszcze udali się na spoczynek, mieszkający w Sodomie mężczyźni, młodzi i starzy ze wszystkich stron miasta otoczyli dom, wywołali Lota i rzekli do niego: gdzie tu są ci ludzie, którzy przyszli do ciebie tego wieczoru? Wyprowadź ich do nas, abyśmy mogli z nimi obcować. Lot, który wyszedł do nich do wejścia, zaryglowszy za sobą drzwi, rzekł im: bracia moi, proszę was, nie dopuszczajcie się tego występku. Mam dwie córki, które jeszcze nie żyły z mężczyzną, pozwólcie, że je wyprowadzę do was. Postąpicie z nimi, jak się wam podoba, bylebyście tym ludziom niczego nie czynili, bo przecież są oni pod moim dachem.
Ale oni krzyknęli: odejdź precz, i mówili: sam jest tu przybyszem i śmie nami rządzić, jeszcze gorzej z tobą możemy postąpić niż z nimi. I rzucili się gwałtownie na tego męża, na Lota, inni zaś przybliżyli się, aby wyważyć drzwi. Wtedy ci dwaj mężczyźni, mężowie, wysunąwszy ręce, przyciągnęli Lota ku sobie do wnętrza domu i zaryglowali drzwi. Tych zaś mężczyzn u drzwi domu, młodych i starych, porazili ślepotą, to też na próżno usiłowali oni odnaleźć wejście. A potem ci dwaj mężowie rzekli do Lota: kogokolwiek jeszcze masz w tym mieście, zięcia, synów i córki oraz wszystkich bliskich, wyprowadź ich stąd. Mamy bowiem zamiar zniszczyć to miasto, ponieważ skargi na nie do Pana tak się wzmogły, że Pan posłał nas, aby je zniszczyć. Wtedy więc Lot, aby powiedzieć tym, którzy jako przyszli zięciowie mieli wziąć jego córki za żony: chodźcie, wyjdźcie z tego miasta, bo Pan ma je zniszczyć. Ci jednak myśleli, że on żartuje. Gdy już zaczynało świtać, aniołowie przynaglili Lota, mówiąc: wstań, weź żonę i córkę, które są przy tobie, abyś nie zginął z winy tego miasta. Kiedy zaś on zwlekał, mężowie ci chwycili go, jego żonę i dwie córki za ręce. Pan bowiem litował się nad nimi i wyciągnęli ich i wprowadzili poza miasto. A gdy ich już wyprowadzili z miasta, rzekł jeden z nich: uchodź, abyś ocalił swoje życie. Nie oglądaj się za siebie i nie zatrzymuj się nigdzie w tej okolicy, ale szukaj schronienia w górach, bo inaczej zginiesz. Ale Lot rzekł do nich: nie, panie mój, jeśli darzysz swego sługę życzliwością, uczyń większą łaskę niż ta, którą mi wyświadczyłeś, ratując mi życie. Bo ja nie mogę szukać schronienia w górach, aby tam się nie dosięgło mnie nieszczęście i abym nie zginął. Oto jest tu w pobliżu miasto, do którego mógłbym uciec, a choć jest ono małe, w nim znajdę schronienie. Czyż nie jest ono małe? Ja zaś będę mógł ocalić życie. Odpowiedział mu anioł: przychylam się i do tej twojej prośby, nie zniszczę więc miasta, w którym mówisz. Szybko zatem schroń się w nim, bo nie mogę dokonać zniszczenia, dopóki tam nie wejdziesz. Dlatego dano temu miastu nazwę Soar. Słońce wzeszło już nad ziemią, gdy Lot przybył do Soaru, a wtedy Pan spuścił na Sodomę i Gomorę deszcz siarki i ognia pochodzący od Pana z nieba. I tak zniszczył te miasta oraz całą okolicę wraz ze wszystkimi mieszkańcami miast, a także roślinność. Żona Lota, która szła za nim, obejrzała się i stała się słupem soli. Abraham, wstawszy rano, udał się na to miejsce, na którym przedtem stał przed Panem. I gdy spojrzał w stronę Sodomy i Gomory i na cały obszar dookoła, zobaczył unoszący się nad ziemią gęsty dym, jak gdyby z pieca, w którym topią metal. Tak więc Bóg, niszcząc okoliczne miasta, wspomniał o Abrahamie i ocalił Lota od zagłady, jakiej uległy te miasta, w których Lot przedtem mieszkał.
Lot wyszedł z Soaru i zamieszkał wraz z dwiema swymi córkami w górach, gdyż bał się pozostawić w tym mieście. A gdy mieszkał z dwiema swymi córkami w pieczarze, rzekła starsza do młodszej: ojciec nasz wprawdzie jest już stary, ale nie ma w tej okolicy mężczyzny, który by przyszedł do nas na sposób właściwy na całej ziemi. Chodź więc, upoimy ojca naszego winem i położymy się z nim, a tak będziemy miały potomstwo z ojca naszego. Upoiły więc ojca winem tej samej nocy. Wtedy starsza poszła i położyła się przy ojcu swoim. On zaś nawet nie wiedział ani kiedy się kładła, ani kiedy wstała. Nazajutrz rzekła starsza do młodszej: oto wczoraj ja spałam z ojcem, upójmy go winą także tej nocy i idź ty i śpij z nim, abyśmy obie miały potomstwo z ojca naszego. Upoiły więc i tej nocy ojca swego winem i poszła młodsza i położyła się przed nim, a on nawet nie widział, kiedy się kładła i kiedy wstała. I tak obie córki Lota stały się brzemienne za sprawą swego ojca. Starsza, urodziwszy potem syna, dała mu imię Moab. Ten był praojcem dzisiejszych Moabitów. Młodsza również urodziła syna i nazwała go Ben-Ami. Ten zaś stał się praojcem dzisiejszych Amonitów. Księga Hioba, rozdział 9 i 10. Wówczas zabrał głos Hiob i rzekł: istotnie, ja wiem, że tak jest, jak człowiek może być przed Bogiem prawy. Gdyby się ktoś z nim prawował, nie odpowie raz jeden na 1000. Umysłem mądry, a potężny mocą, któż mu się sprzeciwi, a ocaleje. Przesunie on góry, choć one nie wiedzą, kto je wywraca w swoim gniewie. On ziemię porusza w posadach, tak iż się trzęsą jej filary. Słońcu daje rozkaz, a ono nie wschodzi, na gwiazdy pieczęć nakłada. On sam rozciąga niebiosa, kroczy po morskich głębinach. On stworzył niedźwiedzice Oriona, Plejady i sfery południa. On czyni cuda niezbadane, nikt nie zliczy jego dziwów. Oto przechodzi, ale go nie widzą, mija, ale go nie dostrzegam. Porywa, któż mu zabroni? Kto mu powie, co czynisz? Bóg gniewu swego nie cofa. Ugięli się przed nim pomocnicy Rahaba, jakże ja zdołam z nim mówić? Jakich odbiorę słów wobec niego? Choć słuszność mam, nie odpowiem, a przecież błagać będę o litość. Jeśli zawołam, czy mi odpowie, nie mam pewności, czy mój głos usłyszy. On, który w burzy na mnie naciera, bez przyczyny mnoży moje rany. Nawet odetchnąć mi nie da, tak mnie napełnił goryczą. O siłę chodzi, to mocarz, o sąd, to kto mi powie? Choć jestem prawy, usta mnie potępiają, choć bez skazy winnym nie uznają. Czy jestem bez skazy? Nie znam sam siebie, odrzucam swe życie. Na jedno wychodzi, więc rzekłem, prawego z występnym on zniszczy. Gdy nagła plaga zabija, z klęski niewinnych on szydzi. Ziemia wydana w ręce grzesznika, jej sędziom zakrywa on oblicza. Jeśli nie on, to kto właściwie? Szybsze me dni niźli biegacz, uciekają nie zaznawszy szczęścia.
Mkną jak łodzie z sitowia, jak orzeł, co spada na żer. Gdy powiem, zapomnę o męce, odmienię rozjaśnię oblicze, drżę na myśl o cierpieniu, wiem, że od winy mnie nie uwolnisz. Jeśli jestem grzesznikiem, po cóż na próżno się trudzę? Choćbym się w śniegu wykąpał, a ługiem umył swe ręce, umieścisz mnie tam na dole. Brzydzić się będą mną szaty, bo on nie człowiek, by mu odpowiedzieć, razem się udajmy do sądu. Czy jest między nami rozjemca, co rękę położy na obu? Niech zdejmie ze mną swą rózgę i strachem mnie nie napełnia. Bym mówić zdołał bez lęku, skoro tak nie jest, zostanę sam z sobą. Moja dusza wstręt czuje do życia, lamentowi nad sobą dam upust. Odezwę się w goryczy mej duszy, nie potępiaj mnie bowiem, mój Panie. Ujawnij mi, o co spór ze mną wiedziesz, przyjemne ci mnie uciskać, odrzucać dzieło rąk swoich i sprzyjać radzie występnych. Czy oczy twoje cielesne lub patrzysz na sposób ludzki? Czy dni twoje są jak dni człowieka, jak wiek mężczyzny twe lata? Że szukasz u mnie przestępstwa i grzechu mego dochodzisz? Choć wiesz, że winowajcą nie jestem, nikt mnie z twej ręki nie wyrwie. Twe ręce mnie ukształtowały i uczyniły razem dokoła, a niech mnie niszczyć. Wspomnij, że ulepiłeś mnie z gliny i w proch mnie znowu obracasz. Czy mnie nie zlałeś jak mleko i jak serowi zsiąść nie dałeś? Odziałeś mnie skórą i ciałem, utkałeś mnie z kości i śniegiem. Życiem i łaską mnie obdarzyłeś. Twa troska strzegła mego natchnienia. Choć to ukrywasz w swym sercu, wiem, że to zamierzałeś. Tyś mnie pilnował, czy zgrzeszę i od winy mnie nie chcesz uwolnić. Biada mi, gdybym zgrzeszył, choć sprawiedliwy nie podniosę głowy, syty pogardy, niedolą pojony. Pysznego mnie złowisz jak lew, na nowo na mnie swą wszechmoc okażesz. Postawisz mi świeże dowody, gniew mój umocnisz powtórnie, sprowadzisz nowe zastępy. Czemu wywiodłeś mnie z łona? Podobnym zginął i nikt mnie nie widział. Jak ktoś, kto nigdy nie istniał, od łona złożony do grobu. Czy wiele dni moich zaprzestań? Odsuń się ode mnie, niech trochę rozjaśnię oblicze. Nim pójdę, by nigdy nie wrócić do kraju mroków i cienia śmierci, do kraju ciemnego jak noc, do cienia śmierci i do bezładu, gdzie świeci ciemna noc. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Wszechmogący Boże, prosimy Cię, abyś pobłogosławił nas, abyś nam dał pragnienie poznawania Twoich dróg, abyśmy potrafili w naszym czasie uczyć się z przykładu złego, który dostaliśmy od Sodomy i Gomory, abyśmy potrafili w naszych czasach odbudować coś dobrego. Prosimy o to przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. No dzisiaj dużo się dzieje w tych czytaniach, oczywiście.
Trzeba parę rzeczy wytłumaczyć, bo widzimy, że z jednej strony mamy Abrahama i Sarę, którzy mają mieć syna Izaaka. Przychodzą do nich jakieś trzy osoby, o których dużo nie wiemy, ale które wydaje się, że mają reprezentować Trójcę Przenajświętszą. Nie wiemy, kim są, ale wiemy, co mają robić. Mają być tymi, którzy przynoszą Bożą sprawiedliwość. Nie zemstę, Pan Bóg się nie mści, tylko chce nałożyć na świat swoją sprawiedliwość. I tą sprawiedliwość oni przynoszą. Widzimy, że Bóg chce zniszczyć całe miasto Sodomę i Gomorę. I to nie dlatego, że coś mu się tam nie podoba, tylko że tak bardzo ludzie tam grzeszą, sprzeniewierzają się prawu Bożemu, że Bóg już dłużej nie może na to patrzeć. I postanawia zniszczyć. I wtedy widzimy Abrahama w takiej nowej roli, jakby roli kapłańskiej, roli takiego człowieka, który będzie wstawiał się za ludźmi przed Bogiem. No i słyszymy ten dialog między Abrahamem i Bogiem. Panie Boże, mówi Abraham, chyba nie jesteś tym, który zniszczy niesprawiedliwych razem ze sprawiedliwymi. I Bóg mówi, oczywiście, że nie jestem. Oczywiście, że nie jestem tym, który zniszczy sprawiedliwych razem z nikczemnikami. Pamiętam, że kiedyś w seminarium chyba jeszcze jeden profesor mówił nam o tym, że bomba atomowa, która została rzucona na Hiroshimę i Nagasaki, to była właśnie niemoralna, dlatego że ona nie była skierowana tylko przeciwko wojsku. Ona była skierowana przeciwko wszystkim ludziom, czyli razem z żołnierzami, którzy walczyli przeciwko Amerykanom, byli też kobiety, dzieci, starcy, ludzie zupełnie niewinni, którzy zginęli od wybuchu bomby atomowej. Tutaj widzimy, że Pan Bóg przygotowuje się do takiego atomowego uderzenia na Sodomę i Gomorę. Wiemy, że spuści deszcz siarki. I Abraham mówi, Panie, a jeżeli znajdę 50, czy znajdzie się 45, czy 40, czy 30, czy 20, czy 10, to zniszczysz? Nie, nie zniszczę. I widzimy, że ta cała historia Lota, kiedy przychodzą mężczyźni z Sodomy i próbują tak naprawdę doprowadzić do gwałtu mężczyźni na mężczyznach, i stąd właśnie pochodzi ten grzech sodomski, czyli mężczyźni współżyjący z mężczyznami. Widzimy, jak bardzo to Boga obraża. Widzimy, jak bardzo zagniewani są ci trzej mężczyźni, którzy przychodzą, aby przynieść Bożą sprawiedliwość. Oślepiają tych mężczyzn, a później ewakuują jakby Lota, żeby nie zginął razem z nimi. Ale Lot robi coś zupełnie niezrozumiałego. On, żeby obronić tych mężczyzn przed gwałtem, to ofiaruje swoje córki.
I oczywiście to nie jest dobre. To nie jest dobre, że daje córki, żeby były poświęcone jakby tym mężczyznom, żeby bronić mężczyzn tamtych. Widzicie, no i właśnie tutaj jest, często jest tak, że nie wszystko, co w Biblii jest, jest dobre, ale na pewno możemy się coś z tego nauczyć. Widzimy, że właśnie Lot zostaje ewakuowany, całe Sodoma i Gomora zostają zniszczone i wtedy widzimy też dalej tą historię Lota i jego grzech ze swoimi córkami. Córki decydują, żeby współżyć ze swoim ojcem po to, żeby mieć potomstwo, żeby przedłużyć dynastię, przedłużyć krew swojego rodu. I to oczywiście było bardzo złe w oczach Bożych. Skąd to wiemy? No znowu Biblia nie mówi, o to było złe, to było dobre, bo często jest tak, że Biblia nie mówi, to jest złe, to jest dobre, ale pokazuje nam po konsekwencjach. A jakich konsekwencjach? Ano ci Moabici, ci potomkowie tych właśnie tej relacji córek Lota z Lotem, to będą przyszli wrogowie Izraela. To będą ci, którzy będą zwalczać naród Boży. Więc widzimy, że to był grzech, z którego zrodzili się wrogowie Boga, wrogowie narodu Bożego. No i właśnie dlatego widzimy, że z wszystkiego, nawet z takich opowieści, które nie są dobre, w których nie ma dużo moralności, ale jest dużo niemoralności, możemy się czegoś nauczyć. I dlatego to jest w Biblii. Dalej widzimy tą historię Hioba. W tym dialogu ze znajomymi przyjaciele Hioba próbują mówić do niego, że Bóg nigdy nie karze sprawiedliwego. Więc tak jakby podejrzewali, że Hiob musiał coś zrobić, musi coś ukrywać przed wszystkimi, jakiś grzech, skoro doznaje kary Bożej. Bo gdyby był naprawdę sprawiedliwy, to na pewno Bóg by go tak nie ukarał, nie dałby mu siedzieć w trądzie i stracić wszystkie swoje, cały swój dobytek, cały swój majątek. Ale Hiob wie, że to jest nieprawda, wie, że nie zgrzeszył przeciwko Bogu i próbuje się bronić tym swoim dialogiem, tak jakby w swoim sumieniu. Tylko nie potrafi tego udowodnić. Wiecie, to tak jest jak z przyjaciółmi, których mamy. Dobrzy przyjaciele, którzy przychodzą do nas i mówią nam coś oczywistego, jakąś prawdę Bożą. O, Bóg jest sprawiedliwy, na pewno wszystko będzie dobrze. O, Bóg jest miłosierny, na pewno wszystko będzie dobrze. I wcale to nie pomaga, bo jakby oni nie chcą naprawdę wejść w naszą sytuację, smutną czy trudną, tylko próbują coś powiedzieć, takiego wyuczoną formułkę. I ona jest dobra, ale ona nie pomaga.
I tutaj właśnie tak czasem ludzie do nas przychodzą i widzimy to też w sytuacji Hioba, że przychodzą do niego ci przyjaciele, oni są, oni coś tam mówią, ale oni naprawdę nie pomagają. Sprawa jest ciągle między Hiobem i Bogiem. I oczywiście ta księga Hioba cała porusza to ważne pytanie, dlaczego muszą czasem cierpieć ludzie dobrzy i sprawiedliwi? Dlaczego oni muszą cierpieć? I oczywiście odpowiedź kiedyś tam nadejdzie, ale wiemy, że księga Hioba, mimo iż skończy się happy endem, to nie da nam odpowiedzi na to pytanie, niestety. To po co jest ta księga? Ano ona nie jest po to, żeby dać nam odpowiedź na wszystkie pytania, czy na pytanie o cierpienie, powód cierpienia sprawiedliwych, czy dobrych, czy niewinnych. Ale ona jest po to, żebyśmy potrafili wejść w historię Hioba, żebyśmy potrafili pójść na taki spacer z Hiobem. Weszli w jego życie trochę, weszli w jego cierpienie. Weszli w jego pytania do Boga i sami może zapytali Boga czasami te same rzeczy, które są dla nas ważne. Ważne jest, żebyśmy prosili Pana, żeby ta historia Abrahama, ta historia Hioba też była po części jakby naszą historią ludzi, którzy w każdej okoliczności, czy to łatwiejszej, czy trudniejszej, próbują szukać Boga w swoim życiu. To jest właśnie żywe słowo. Zapraszam do dzielenia się tą serią Żywego Słowa, tą naszą przygodą z Pismem Świętym, z Księgą Rodzaju, którą kontynuujemy jutro. Zapraszam do tego, żebyście polecali ją znajomym, jeżeli uważacie ją za wartościową. Ja oczywiście obiecuję modlitwę z mojej strony i do usłyszenia jutro. Szczęść Boże.